A w studiu niezwykle ważny gość, Maciej Hamerliński ze spółki Traf. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Macieju, czyli szukamy odpowiedzi, jak trafić, grając na wyścigach konnych.
Żeby grać, trzeba wygrać.
Żeby wygrać, trzeba grać.
Tak. <laughs> Na pewno dla początkujących graczy polecałbym zakład zwyczajny, bo to jest najprostsze wytypowanie po prostu.
Zwycięskiego konia.
Dokładnie. Następnie jest zakład porządek, co jest jeszcze nawet może trochę prostszy, bo polega na wytypowaniu dwóch koni, które muszą zająć dwa pierwsze miejsca w celowniku w dowolnej kolejności. Oczywiście można wytypować porządek w boksie składający się z trzech koni i z tych trzech koni dwa muszą przyjść jako pierwsze dwa w dowolnej kolejności. Więc to jest takie ułatwienie.
Rzeczywiście, a poza tym można powiedzieć z punktu widzenia tych, którzy rozpoczynają taką wzmacnianie tych wyścigowych emocji związanych z obserwowaniem tego, co dzieje się na torze. Powiedział pan o tym zakładzie zwykłym. Daje to taką frajdę, że po prostu skupia się uwagę na tym swoim jedynym koniu, na którego postawiliśmy jakiś złoty pieniążek i czekamy na to ostateczne rozstrzygnięcie.
Zdecydowanie, ale jeszcze bym mógł polecić zakład Septyma, który polega na wytypowaniu siedmiu zwycięzców w siedmiu gonitwach. To jest tak naprawdę wytypowanie zwycięzców w siedmiu gonitwach, a największe emocje są właśnie w tym zakładzie, bo największe wygrane są w tym zakładzie. Tak jak dzisiaj była właśnie to przykład, wielka kumulacja.
Chyba tam 50, 60 kilka tysięcy, tak.
63 tysiące
No tak, to są gonitwy już trudniejsze do trafienia, ale oczywiście te skumulowane pule, większe pule działają na wyobraźnię.
na wyobraźnię.
Tak, myślę, że na spróbowanie właśnie dobre są te proste zakłady, czyli porządek, zakład z góry, zwyczajny, natomiast kiedy ktoś już się bardziej wciągnie, ma większą wiedzę i wtedy wytypowanie kwinty, czyli zwycięzców pięciu gonitw, zwykle kwinta na Służewcu od gonitwy trzeciej do gonitwy siódmej ostatnio.
Zdecydowanie tak. Tak się przyjęło od kilku lat i tak na razie będzie.
Natomiast septyma od gonitwy pierwszej do gonitwy siódmej są, jeżeli chodzi o wielokonne zakłady, także popularne kiedyś przed laty, zwłaszcza w latach 70. czy 80. wśród graczy triple i teraz mamy nawet dwa rodzaje tripli, zdaje się, na Służewcu.
Tak, są triple zwykłe i triple tak zwane ekspertów. Triple to polega na wytypowaniu trzech zwycięzców w trzech gonitwach, a triple ekspertów polega na wytypowaniu dwóch pierwszych miejsc w konkretnej kolejności i też w trzech gonitwach. Czyli tak naprawdę zakład dwójka w trzech gonitwach.
Panie Macieju, nie ulega wątpliwości, że zakłady, gra jest to niezwykle ważny element całego przemysłu związanego z wyścigami konnymi, bo stąd się biorą również pieniądze, nie tylko dla tych, którzy wygrywają, ale w ogóle dla wyścigów konnych, by inwestować, by rozwijać.
Tak, zdecydowanie.
W wielu krajach, tam gdzie nastąpił taki boom wyścigowy, właśnie było to związane z tym, że ludzie zaczęli cieszyć się, emocjonować się tym, że postawili jakieś pieniądze i mają z tego korzyści przy wygranej. To jest bardzo ważne dla rozwoju wyścigów.
Zdecydowanie my co roku, co miesiąc przekazujemy 2% na Polski Klub Wyścigów Konnych od sprzedaży zakładów.
Czyli im więcej będzie wynosiła ta pula obrotów, tym większe będzie dofinansowanie Polskiego Klubu Wyścigów Konnych.
Większe obroty, tym większe dofinansowanie.
No to jest chyba jakby najważniejsze takie zadanie, wyzwanie dla polskich wyścigów, aby rozwinąć, no nie mówię na taki pułap jak w Irlandii, czy w Anglii albo we Francji, gdzie to jest bardzo popularne, aby kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie zwiększyć te obroty.
Dokładnie tak.
Taką trampoliną do tego powinno być to, że od poprzedniego roku wyścigi można też już obstawiać w internecie. Na ile obserwujecie wzrost grających w internecie w ostatnich miesiącach czy przez ten rok?
W ciągu tego półrocza przyszło nam ponad 400 użytkowników. To jest bardzo dużo. Nie mogę zdradzić dokładnie, jak to jest procent stanowi cała w ogóle, ale 400 użytkowników to jest bardzo dużo, a jeszcze nie oszukujmy się, przed nami jest Wielka Warszawska, czyli na pewno tam też będzie dużo nowych potencjalnych graczy, użytkowników, ale także no, prężnie będziemy działać w Sopocie w tym tygodniu, czy działamy co środy na Partynicach.
Nie ulega wątpliwości, że także takim elementem wzmacniającym rozwój jest to, że można te zakłady teraz właśnie poprzez internet dokonywać na wszystkich urządzeniach mobilnych. Nie musimy być przed telewizorem, być przed komputerem stacjonarnym, możemy to zrobić właściwie z każdego miejsca.
Zdecydowanie. Grać można właśnie online na telefonie czy na komputerze, ale też nie zapominajmy, że mamy też punkty sprzedaży. One też są, jakby lista tych punktów jest na naszej stronie właśnie trafonline.pl w zakładce Znajdź punkt. Czy oczywiście na torach.
Tutaj na pewno też pewnym ograniczeniem, i tutaj pewnie przydałaby się zmiana przepisów czy ustaw, jest to, że nie zawsze nie można zakładów stricte promować, reklamować i myślę, że ta zmiana przepisów by troszeczkę ułatwiła, bo przecież wyścigi konne to nie jest typowy hazard, ale to są zawody sportowe, to jest hodowla, tutaj trzeba mieć wiedzę, więc myślę, że jeżeli znikną te ograniczenia, będziecie mogli szerzej wyjść do publiczności i wtedy rozwinąć te obroty.
Zdecydowanie. Współzawodnictwo. Zdecydowanie, ale także naszym jest jakby postulatem i robimy pierwsze kroki o połączeniu wspólnych pól z naszym partnerem biznesowym PMU, który jest drugim największym operatorem zakładów wzajemnych.
No właśnie, bo mamy od lat wyścigi francuskie przez was pokazywane, natomiast przy tej polskiej stawce wygrane są ograniczone. Czy jest szansa na to, że będziemy grali też na francuską pulę?
No właśnie działamy w tym, żeby jakby Ministerstwo Finansów nam udzieliło pozytywnej jakby opinii. No zobaczymy jeszcze, jakby sprawa się toczy, jest w toku.
Jedynie tylko mogę zdradzić, że jakby wygrane na wyścigi francuskie u nas no, nie odbiegają wcale od tych wygranych na Służewcu. Nawet mogę zdradzić, że największa wygrana w zakładzie trójka, to jest wytypowanie pierwszych trzech miejsc, jest dużo wyższa niż na Służewcu.
A jaka była największa wygrana na Służewcu w zakładach?
Największa wygrana to było 147 tysięcy, to było w 2017 roku w zakładzie właśnie Septyma. W tym roku największa wygrana była 82 tysiące, też w zakładzie Septyma. I oba zakłady padły w naszych punktach sprzedaży.
Czyli żeby wygrać, trzeba grać, miejmy nadzieję, Robercie, że najlepsze, o czym mówił pan Michał, będzie dopiero przed nami.
Oczywiście mamy nadzieję na rozwój nie tylko wyścigów i hodowli, ale też totalizatora, spółki Traf, bo to wszystko będzie napędzało nagrody, pieniądze dla organizatora i całe środowisko.
Dziękujemy bardzo, panie Macieju.
Dziękuję Państwu.
Pan Maciej Hamerliński ze spółki Traf był gościem naszego studia.